Yo, z tej strony Arox, a to jest mój pierwszy materiał z cyklu Lokacje Diablo trzy. W tym materiale zajmiemy się lokacją z kampanii z pierwszego aktu z achievementu Zajrzę pod każdy kamień. Będzie to spustoszony dom, który znajduje się na polach niedoli. Dlatego także się tam teleportujemy. Jest on bodajże na górze mapki. Tak, na górze mapki. Dlatego też tam lecimy. Dotarliśmy, ukryta chata. Jest spustoszony dom. Tak jak, jak miało być. No. To tyle. Dzięki. Yo.